Tobiasz trailer. Nie wiem.
No też nie wiem, który.
Nie no, żadne, przecież on nie przyjdzie.
Aha.
dziewięć minut temu jest zapowiedź. Co z poprzedniego, nie? Malatka. Malatka. dwadzieścia cztery lata. Dalej nie wiem, jak on to zrobił.
Ważne, że działa.
Uuu.
Tobiasz? Co powiesz na to?
Ta czcionka!
Pozdro czaty, a Kamilku nie krzycz dzisiaj, bo na spanie zostawiam ciebie.
Nie, nie. Darek, jasne, nie ma problemu. Od dwudziestej drugiej czat jest quiet stream, ok? Pogu! No to jutro zobaczymy.
Dlaczego?